Siema, z tej strony WatchMe, a to kolejny odcinek z tej serii Hero Zero P L dwadzieścia dwa oczywiście. E, co na starcie? Na starcie chciałbym, e, chciałbym dać taką informację, jeżeli ktoś by chciał, e, mi pomóc i zna się tam na jakiś, albo po prostu chce się nauczyć tam jakiejś obróbki, jakiejś, e, pierdół, wklejania i, e, po prostu zna się na jakichś, e, programach, e, do miniaturek, do banerów i takich innych, e, szmerów, bajerów, to oczywiście zapraszam. E, zapraszam, bo ja jestem leniem i po prostu mi się tego nie chce robić. E, następna sprawa to jest taka, że trochę mnie nie było, ale tutaj miałem jakąś studniówkę, tutaj miałem, e, dwudzieste urodziny, e, tutaj jakieś, wiecie, e, tu coś było, tu się gdzieś pojechało i tak się to jakoś rozciągło i nie miałem czasu. Wczoraj też byłem w robocie, więc dzisiaj sobie odpuściłem i mam dzisiaj cały dzień wolny, więc może jakieś kilka odcinków skleję. Ale co? Yy, yy, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika, e, jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarzyk. Mm, g-, tutaj jak widzicie zdobyłem sobie tą O T za, za ten event, którego już nie ma. Chciałem to odebrać na odcinku, ale samo mi jakoś odebrało, nie wiem dlaczego. E, gdzie była ostatnia piłeczka? Ostatnia piłeczka była, popatrzcie się, wchodźcie tutaj i była za tym środkowym tutaj, e, za tym, za tymi środkowymi skrzynkami. E, po prostu tam musicie kliknąć i zobaczcie tą piłeczkę. Kliknę sobie od razu tą O T, żeby, żeby ją po prostu expić, bo e, jak wiecie, następne H C jest na expienie towarzyszy. I, e, ja już sobie zacząłem, e, expić te jedynki, bo wiecie, ja sobie expię tak, że ustawiam sobie od, y, pierwszy poziom, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak sobie lecę po kolei i wyekspiłem już wszystkie, a te, które mi po prostu dochodziły z jakiegoś kasyna, bo było z jakichś innych pierdół, to sobie po prostu dałem na sam początek i teraz ja po prostu, e, muszę wyekspić do którego towarzysza? Tutaj do, no do tego. Patrzcie się w ogóle, ile mi tych tedów poleciało. Nie wiem, czy wy też tyle ich macie, ale ja mam ich cz-, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem tedów, nie? Tutaj jeszcze jakieś łotry i w ogóle takie, e, inne pierdoły, to no to wiecie, no to wpadało coś i, y, zawsze to jest do przodu. E, jak po prostu, mm, wyglądam tutaj na skali, y, na skali, e, na skali P L dwadzieścia dwa. Antidotum jesteśmy trzeci. Dlaczego jesteśmy trzeci? Ponieważ nie chciało nam się bić z Night and Day, ponieważ oni mają, y, dużo, dużo enki, y, w trofkach. E, Chill Wagon to, to jest po prostu no, no suchy.
Poprawił sobie y, programiki, więc tutaj też ich goni. E, my sobie odpuściliśmy, poszliśmy sobie na bandy i w sumie, e, no widzicie, ja wbiłem e, do, czekajcie, do, żeby was nie skłamać, do wczoraj dwa tysiące e, enki, no bo to jest HeroCon na y, zużycie enki, czyli zużyłem dwa tysiące enki. E, w doświadczeniu jestem piętnasty, ale to się zmieni, ponieważ zrobię sobie jeszcze dzisiaj nadzwyczajne, jakieś jeszcze coś sobie podekspię. E, wczoraj też dawałem takie kijowe misje, żeby tylko iść po prostu na bandy, a dzisiaj sobie jeszcze zakichałem, e, dzisiaj sobie zakichałem z tym, żeby, żeby po prostu sobie wrócić do drużyny. Czekajcie, żebym nie przebił peta, bo się zdenerwuję. Dobra. E, siedziałem sobie w, w innej drużynie, klikam sobie tam jakieś ataki, coś i było w pół do dwunastej. W pół do dwunastej myślę sobie tak, no pogram sobie coś po dwunastej, więc, więc sobie zostawię, e, zostanę sobie w tym crazy, pójdę sobie do anti później elegancko, patrzę, obudziłem się, jest w pół do pierwszej, myślę, o kurwa, i przepadło mi, trz-, przepadło mi trzydzieści trenów. No co, no. Przynajmniej nie muszę, znaczy no i tak będę dzisiaj klikał te treny, bo wyklikam sobie z, z czynów, ponieważ mam bardzo dużo. E, no. Trochę średnio, że dali to H C na, na to ekspienie petów, chociaż ja już od dawna sobie je ekspiłem i mam fajnie, a jeśli ktoś się ogarnął, no przed chwilą, no to nie wyekspi tych petów, bo to nie jest początek serwera, że się ich ma e, czterdzieści, tylko ja mam ich dwieście dwadzieścia. Jeszcze teraz sobie ustalamy takie bandy, żebyśmy mieli na towarzysze, e, żeby były po prostu z epickim przedmiotem, więc też wpada za to jakiś towarzysz. Mm. Co więcej, no z honorkiem jak widzicie, no to dalej lecimy. Y, tutaj topeczka jest trzymana, nie ma, że boli i tutaj teraz Piotrek i Digi przestali trochę, trochę nabijać tego honorku i my im odskakujemy. My im odskakujemy, ale tutaj Masej i Misajaki zaczęli też, yy, zaczęli też zdobywać ten honor, więc będą ich ścigać i to się tak po prostu będzie taka ściganka. Mm. W poziomiku, który jestem. <clears throat> W poziomie mam czterysta pięćdziesiąty dziewiąty level. No nie wiem, czy to tak dobrze, czy nie, ale no staram się, no staram się grać jakoś i powoli próbuję ich gonić, no ale tutaj bez podjazdu jest w ogóle siedem leveli, to jest na tym, no w tym stadium gry to jest po prostu no bardzo dużo. Policzcie sobie, że jeden level, jeden level ile ma?
No oczywiście się musiało ściąć. Jeden level ma milion pięćset. E, czyli razy siedem to masz trzy. Y, to masz trzy, sześć, dziewięć, e, dziesięć i pół miliona expa. dziesięć i pół miliona expa. dziesięć i pół miliona expa wbija się w jakieś... Y, czekajcie chwilę, to się może wbijać. Dobra, dajmy na to, że w trzy i pół tygodnia. To on by musiał nie grać trzy i pół tygodnia i byśmy mieli ten sam level, nie? Znaczy, gościu tam, y, któryś pisał na P L dwadzieścia cztery, że wbił dziesięć milionów expa, ale tam był, y, exp razy dwa chyba przez, nie wiem, czy przez tydzień, czy przez ile i no i on miał, on ma też dużo oponek, więc, y, i też umie grać, to, to, to też druga sprawa i no zrobił ty-, tyle expa. Może sobie nawet na niego zobaczmy, sprawdzę, czy on jeszcze gra, bo on tak czasami sobie grał, czasami sobie nie grał. Jest Arrow. No i popatrzcie się, popatrzcie się, jaki to jest odskok. To jest dwadzieścia dwa levele na początku gry. Chociaż ta Shakira też ładnie tutaj ciupie. E, i dwadzieścia dwa levele na takim, y, no na takim poziomie to jest po prostu no, no nie do odrobienia. Tak samo tutaj jest w honorze. Cho-, chociaż teraz już, od, chociaż nie wiadomo, czy odpuścił, czy nie. E, bo, bo w sumie, y, ten bandy są dopiero o jedenastej pięćdziesiąt pięć. E, a co w ogóle z tym Crazy się podziało? Mają te pięć tren, czy nie mają tych pięć tren? Chyba odzyskali już, nie? No. Ale zastanawiam się, dlaczego Netsu jest, y, ma przywka, nie? To mnie bardzo zastanawia. <clears throat> No ale nie będę wnikał. Ja sobie tutaj po prostu na chillku klikam. Na chilleczku sobie klikam. Tutaj trzeba po prostu tego towarzysza sobie zmienić. E, jeśli chcecie, to nagram odcinek taki dla początkujących, jak zacząć, y, co zrobić i co sobie odstawić, żeby tego nie używać, żeby po prostu później mieć lepiej. E, mogę coś takiego nagrać i po prostu poopowiadać, bo ostatnio sobie dawałem też jakieś rady tutaj, y, naszemu, y, naszemu ziomkowi z drużyny, ponieważ, y, dopiero zaczynał i <clears throat> no i co? I gościu chyba w trzy dni wbił setny level i sobie pędzi ładnie. No wiecie, no, jeśli ktoś ma ochotę i po prostu nawet chce zacząć od zera, to po-, popatrzcie się, Wbijacie do naszej drużynki, wpłacacie jakieś tam oponki. E, jak zrobicie H C dobre, to idziecie na bandy i po prostu pod, w miesiąc wbijecie taki level, że to jest po prostu hit. Wbijecie ponad dwieście pięćdziesiąty level i to z palcem, no. Dlaczego tak wbijecie? Bo ja wbiłem, ja wbiłem dwieście pięćdziesiąty level chyba w miesiąc, czy jakoś tak, dwieście pięćdziesiąty level w miesiąc, tak. I ja wtedy byłem bez band, bez robienia band. Mm, Na początku mieliśmy też, y, mniej rozwiniętą drużynkę, e, też treny były inne. Tak samo też inaczej się grało, nie było kryjówki na początku i to tak samo dużo daje, więc dwieście pięćdziesiąty level to można wbić nawet w trzy tygodnie i to, to tak po prostu tak o, nie? <clears throat> No ale po prostu jak ktoś ma chęci i mu się chce. E, to chyba było na tyle w tym odcinku. E, mam nadzieję, że mi się będzie chciało robić te, te odcinki dalej i do zobaczenia, siema.